Siema widzowie, z tej strony Bartek. Możecie mnie kojarzyć jednak jako HW Maniak. Dzisiaj zrobimy top 5 mainów z mojej kolekcji. Na piątym miejscu znajduje się BMW 635 CSI. Możecie sobie zobaczyć tutaj. O, takie o, piękne. No i jest to BMW z 2025. Nie pamiętam, z którego case'u, więc wam nie powiem niestety, ale jest z serii HW. Przepraszam. Wild Wide Body. Jest to numerek pierwszy na 2000. Pierwszy na 5. Modelem, który znajduje się na czwartym miejscu, jest Porsche 911 GT3. Jest to bliźniacze malowanie do poprzednika. Jest to z 2025 z serii HW Race Day, numer pierwszy na 10 tak samo. To jest z 2025 właśnie. No i w sumie nie wiem, co wam mogę jeszcze powiedzieć, ale prezentuje się bardzo ładnie. Na trzecim miejscu znajduje się Toyota Supra Mark IV. Jest to autko, <clears throat> znaczy no, jest to model z serii Then and Now z 2022. Tak, możecie sobie zobaczyć. Tak. Na drugim miejscu znajduje się Bugatti EB110 z serii HW Race Day na 2025. Jest to numer 9 na 10 z tej serii. <clears throat> Jest ono w pięknym fioletowym kolorze. Jest to chyba Metal Flake, z tego co mi się wydaje, tak patrząc po <clears throat> mienieniu się, więc to ląduje na moim drugim miejscu.
I na pierwszym miejscu ląduje Corvetta Gas Monkey Garage z 2023 z serii HW Dream Garage. Jest ona moim ulubionym Hot Wheelsem, ponieważ ma na sobie lakier Spectra Flame, ponieważ jest to model STH. Więc tak to wygląda.